Dzień dobry, Kret.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią, bo ja dzwonię w takiej sprawie, że ja zakupiłem państwa produkt i użył go mój dziadek.
Tak?
Znaczy, i to jest starszy człowiek i proszę panią, on go użył troszeczkę niewłaściwie i są takie niepokojące objawy.
Mhm. Ale to chodzi o to, że coś jemu się dzieje, tak?
Znaczy nie, proszę panią, bo on chciał otruć tym krety, bo jest to Wiesław Gaj, gospodarstwo agroturystyczne.
Mhm, tak.
I proszę panią, no i co ja mam teraz z tym zrobić?
No, ale ja nie rozumiem, to znaczy, że pana dziadek się źle czuje?
Nie, on się właśnie czuje bardzo dobrze i chodzi właśnie dumny, że wszystko jest ok, ale proszę panią, ja mam gości i proszę panią, wszystko jest białe, prawda?
Aha, no tak, no bo on jest w ogóle, to jest soda, jakby nie było składnikiem i ten produkt jest biały. No, dokładnie. Znaczy wie pan co, no dobrze by było, gdyby to jednak nie leżało gdzieś tam na podłogach i tak dalej, bo to jest środek żrący.
Proszę panią, ale właściwie to nie o to chodzi, proszę panią, bo
Także... No, mhm. To nie wiem, o co chodzi.
udrożniły się te krotowiny, proszę państwa, działka jest biała i krety spacerują sobie.
Mhm.
I to jest ten problem, ja dzwoniłem do ogrodnika już i powiedział, proszę panie, dzwoń pan do fabryki.
No ale no, wie pan co, no ja nie wiem, co ja mam panu powiedzieć w takiej sytuacji. No nie wiem, co już teraz można zrobić. No ja mogę panu tylko powiedzieć, że no nie powinno się raczej tego tak robić i stosować, bo to jest środek żrący. Żeby przypadkiem się
Tak, ale ja mam wrażenie, że to właśnie tym kretom pomogło i proszę panią, ja mam dzieci, goście się, proszę pana, właśnie tutaj teraz spacerują, śmieją się i to jest taka zbiorowa prokreacja, myślę, tych kretów i nie za bardzo...
Mhm. Aha. Znaczy, wie pan co, no nie wydaje mi się, żeby to mogło im pomóc, bo jeżeli, no ja nie wiem, one po prostu może wyszły, bo im to jakoś w jakiś sposób przeszkadzało, ale jeżeli one to zjadły, to one na pewno, no padną te krety, bo tak jak panu mówię, to jest środek żrący, bardzo żrący, więc no na pewno może im zaszkodzić, w każdym bądź razie tym kretom, a na pewno i ludziom też, także dobrze by było, żeby to jednak gdzieś tam nie było rozsypywane po ziemi i tak dalej.
Aha, padną. Proszę... No ja rozumiem, proszę panią, ale jak to, ale w tym momencie się rozmnażają, czyli ja rozumiem, potomstwo też padnie.
Proszę?
Bo one w tym momencie się rozmnażają na mojej działce i czy potomstwo też padnie? Mam takie pytanie.
No wie pan co, no ja wie pan co, no ja nie potrafię panu powiedzieć w tym temacie, co się dzieje. No na pewno nie, ten środek nie jest jakimś środkiem, który wpływa na to, że krety się rozmnażają w większej ilości, no proszę pana.
Proszę panią, ja nie wiem, bo kretowiny są udrożnione i ja nie wiem, co w tym zrobić. One sobie, proszę panią, spacerują, dzieci ich gonią, psy się bawią, szczekają, ja natychmiast chcę jakoś temu zaradzić, no.
No to niech pan zadzwoni do firmy, która zajmuje się czyszczeniem takich powierzchni i tak dalej, niech zrobią z tym porządek.
Aha.
No co ja mogę panu powiedzieć, żeby pan kupił trutkę na krety?
No wie pani, no nie wiem, nie wiem. W każdym razie ja teraz z dziadkiem spróbuję je połapać, zresztą tutaj moja żona teraz z dziadkiem biegają, gonią z kijkami te krety, ale to nie przynosi żadnego skutku. I ja bym chciał jak najszybciej, prawda, jakoś no przegonić je, no ale no tutaj żadne rozmowy nie przynoszą efektu i ja nie wiem.
Rozmowę? Rozmawia pan z tymi kretami, żeby sobie poszły?
No, jakoś wie pani, no uciekajcie, a kiedyś, no tego rodzaju rozmowy, no.
Nie wiem, proszę zadzwonić do kogoś innego, ja panu nie potrafię pomóc. Nie wiem, co z tym można zrobić.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.